Gdyby to PiS uchwaliło słynne babciowe, Mateusz Morawiecki jako premier ruszyłby w Polskę i spotkałby się z jedną babcią w jednej gminie. Mówi mi z żalem i zazdrością jeden z ministrów w rządzie Donalda Tuska, bo Donald Tusk po uchwaleniu uchwały ustawy babciowej opublikował tylko krótki wpis, bo wszystkie swoje siły komunikacyjne i rządowe rzucił na odcinek bezpieczeństwo. Będzie budował nowe mury, fortyfikacje i kopuły. Taka jest dziś polityka. Ja nazywam się Arleta Zalewska, a miło mi przywitać, bo ze mną jest Kasia Wężyk.
Dzień dobry, a w dzisiejszym odcinku Wyborów Kobiet rozmawiamy o migracji, migrantach, o murach, o rosyjskich wpływach i o krzyżach. Kto je zdejmuje, kto je chce postawić z powrotem i jak to, jaki to będzie miało wpływ na wybory europejskie.
Wybory kobiet.
Musimy zainwestować więcej środków, na przykład w, w zaporę na granicy polsko-białoruskiej. Fortyfikacje w wielu wymiarach, będziemy o tym informować opinię publiczną, będą powstawały na całej polskiej granicy tutaj ze wschodu. To nie są uchodźcy, to coraz rzadziej są, nie wiem, migranci, rodziny biedne szukające pomocy. W osiemdziesięciu przypadkach na sto mamy do czynienia z zorganizowanymi grupami młodych mężczyzn, osiemnaście trzydzieści lat, takie te kategorie wiekowe, bardzo agresywnych.
Wielu, jak słuchało tego Donalda Tuska, to mówi, no Jarosław Kaczyński. Tylko troszeczkę może milszy, w lepszym, jak słyszę, garniturze, no ale tak naprawdę ta sama treść.
No, wyborcy tej tak zwanej uśmiechniętej Polski, bardzo wyśmiewanej z prawej i z lewej, mogliby się bardzo zdziwić, ponieważ właśnie koniec z tym przekazem europejskim, pozytywnym, łagodnym, liberalnym, uśmiechniętym, no to się okazuje, że właśnie lustro PiS, tak? Imigranci, migracje nie, Nowy Zielony Ład nie, rosyjscy agenci też, tu się jedna i druga partia zgadza co do tego, że mamy z tym problem. Trochę się nie zgadza dokładnie, po czyjej stronie leży ten problem, ale problem jest.
No tak, bo tak naprawdę jeśli chodzi o granice i to, co zapowiedział w ostatnich tygodniach i dniach, Jaros- um, widzisz, nawet ja się mylę, Jarosław Kaczyński, Donald Tusk, e, no to jest tak naprawdę kwestia bezpieczeństwa. Tak? No z tym trudno dyskutować, no bo jest wojna na wschodniej granicy. E, Donald Tusk mówi, że przez mur e, na wschodniej naszej granicy, a tak naprawdę europejskiej granicy, nikt się nie może przedostać. Będzie to rozbudowywał, e, będzie się w najbliższych dniach spotykał z przywódcami unijnymi i będą rozmawiać, jak to będą kolejne miliardy złotych wydawać właśnie na te bezpieczeństwo, nasze bezpieczeństwo. I jak rozmawiam z politykami koalicji rządowej, no to oni mówią, no tego oczekują ludzie od rządzących, żeby dzisiaj twardo stawiać bezpieczeństwo na pierwszym planie. Zaraz, zaraz porozmawiamy, czy to faktycznie politycznie jest, jest korzystne. A z drugiej strony mówią, że dziewięćdziesiąt procent według ich badań różnych wewnętrznych Polaków mówi, no chcemy bezpiecznej wschodniej granicy. Tylko pytanie, czy Tusk jest dla ciebie w tym wiarygodny i czy, no właśnie, czy on nie traci tej europejskiej twarzy, tej humanitarnej, jak często sam lubił się na to powoływać?
Można wręcz odnieść wrażenie, że premier uznał, że po lewej stronie konkurencję już wykosił, ponieważ Lewica ostatnio dobija do sześciu procent, co umówmy się, nie jest wynikiem szczególnie imponującym, że wyborcy ci bardziej liberalni, no na kogo mają zagłosować, zagłosują na Koalicję Obywatelską. No i że w tej kampanii wyborczej, bo mamy przecież trzecią kampanię w ciągu ośmiu miesięcy, w wyborach parlamentarnych zagłosowało dziewięćdziesiąt cztery procent, rekordowa frekwencja. No ale w kolejnych samorządowych już tylko pięćdziesiąt dwa procent. No i teraz idziemy na trzydzieści procent frekwencji, jeśli ta dynamika się utrzyma.
Tak słyszałam, tak, trzydzieści czterdzieści. Tak.
Tak, no i trzeba jakoś tych wyborców zmobilizować. Jeśli mamy trzydzieści procent, no to przyjdą tylko ci najbardziej zmotywowani, tak? No i można motywować wyborców na dwa sposoby. Albo jest to nadzieja, hope and change, no to tu mamy tak Barack, kampanię Baracka Obamy, albo strach. No i Donald Tusk najwyraźniej uznał, że te wybory już musi wygrać, ale nie wygrać jako koalicja trzech partii, wygrać jako koalicja obywatelska. No i żeby je wygrać, to po prostu musi przydusić pedał bezpieczeństwa.
Ja, wydaje mi się, że Donald Tusk ma świadomość tego, że, że ta wojna będzie z nami jeszcze przez długi czas. On próbuje się budować jako na lidera tej części, no już nie tylko tej części Europy, ale w ogóle Unii Europejskiej i Polskę stawiać e, właśnie w tych swoich wystąpieniach jako, e, jako lidera, jeśli chodzi i o bezpieczeństwo, i takie, jak to powiedział sam w Katowicach, takie rozsądne patrzenie na instytucje unijne. Ja zastanawiam się nad...
No właśnie, zdefiniuj rozsądne.
No, o, bardzo, bardzo w prawo.
Przesuwa nam się w prawo.
To znaczy, w, w, no właśnie teraz pytanie, czy w prawo, czy w, w rozsądek i bycie bliżej ludzi, bo to jest ta dyskusja, którą na, na, na tory, które Donald Tusk próbuje nas, y, polską politykę sprowadzić, wybijając pewnie część argumentów z rąk PiSowi.
To chyba trzeba oddzielić dwie rzeczy. I te obie rzeczy niestety się skupiają na granicy. To znaczy niebezpieczeństwo ze strony Rosji, tak? Nasza granica jest także zewnętrzną granicą Unii. Jak pokazał przykład Ukrainy, e, niebezpieczeństwo ze strony Rosji istnieje. No i rzeczywiście tam jest pomysł, żeby zbudować tak tą tarczę wschód, tak? Te, te, te trzydziestokilometrowe w głąb linie zasieków, mury obronne, pułapki antyczołgowe. No i to wszystko ma nas zabezpieczyć przed ewentualnym atakiem Rosji, albo przynajmniej ją jakoś odstraszyć, tak? To oczywiście zajmie bardzo dużo czasu, to będzie bardzo drogie. Premier chyba chce na to poświęcić dziesięć miliardów, co jest chyba dość optymistyczną wyceną.
Tak, mówi o dziesięciu miliardów, tak, ale jak nawet rozmawiałam z niektórymi wiceministrami w Ministerstwie Obrony, to oni mówili, że to jest tylko kwestia, te dziesięć miliardów to jest tylko kwestia takich już materialnych, konkretnych wydatków, nie wliczając w to różnych planów rządowych, strategicznych, zaangażowania wojska, armii i tak dalej. Więc to wbrew pozorom no nie jest dużo. Jak spojrzymy na miliard sześćset, tam było Jeśli chodzi o postawienie tego, tego odcinka muru przez PiS, tam sto sześćdziesiąt trzy kilometrów.
On jest nieszczególnie antyczołgowy.
No na pewno nie jest. I to nie o takim murze mówi Tusk, mówiąc o tarczy wschodniej.
No właśnie, ale na to się nakłada też kwestia imigrantów. Imigrantów, którzy się przedostają od paru lat przez tą granicę, przez bagna białoruskie. Wielu z nich tam zginęło.
I dzieje się to nadal, też trzeba to powiedzieć.
I dzieje się to nadal, tak? I ten mur zbudowany przez PiS bynajmniej ich nie powstrzymuje, no bo z murem jest tak, że zawsze znajdzie się drabina o pół metra wyższa, przez którą można przełożyć przez ten mur, przez ten mur przejść.
Nawet zosta- tak, tak. Nawet w ostatnich dniach były takie nagrania, jak, jak Straż Graniczna próbowała tam, oni przerzucają jakieś race, jakieś, jakieś no próbując tam, i, ale ten jeden z imigrantów był bardzo wysoko, więc rozumiem, że tam jakaś drabina poszła.
No więc pytanie, kto tu jest tak naprawdę zagrożeniem? Czy jest to Rosja, czy są to migranci? I coraz częściej w retoryce premiera są to właśnie migranci, uchodźcy. On mówi, że to jest kwestia, że obrona przed tymi ludźmi, którzy tu przyjeżdżają, ponieważ jest katastrofa klimatyczna i, i miejsca, w których oni mieszkają, coraz mniej nadają się do życia. Ponieważ w miejscach, w których mieszkają, jest wojna. Ponieważ po prostu szukają lepszego życia, tak? I ci ludzie będą przybywać. A o, Tusk o nich mówi, że to jest, że zastopowanie ich to jest kwestia przetrwania naszej zachodniej cywilizacji. Więc tu już wchodzimy w taką retorykę taką bardzo prawicową. To jest retoryka Marine Le Pen, tak? To jest retoryka, no właśnie wcześniej Jarosława Kaczyńskiego.
To jest tak naprawdę, i, tu, i tutaj właśnie, i tutaj jakby, i tu jest ten środek tej dyskusji, którą myślę, że będziemy toczyć przez najbliższe miesiące, bo ten, bo kwestia migrantów, ona się nie skończy. Tusk w ostatnich dniach mówi, że oni mają dowody, że za tymi ludźmi już wprost stoją Rosjanie, że to oni ich sprowadzają z Somalii, z, z tamtych rejonów, przez Moskwę na Białoruś. Jak twierdzi, mają oni wizy wydawane przez Rosjan i to już są tysiące osób. Podając proporcje, oczywiście no, to jest niesprawdzalne przez nas, tak? To musimy po prostu opierać się na tym, co mówi premier. On twierdzi, że to jest już, mówi osiemdziesiąt, osiemdziesiąt procent mężczyźni, dziewięćdziesiąt procent, za dziewięćdziesięcioma procentami tych tysięcy imigrantów stoją Rosjanie. No i wiesz, z tym trudno jest dyskutować tak naprawdę, no bo to, to jest...
Trudno, ale można, ponieważ ja nie wierzę w to, że ktokolwiek musi, jakikolwiek, jaka, że osoby mieszkające w terenach ogarniętych wojną albo głodem koniecznie potrzebują rosyjskiej zachęty, żeby móc chcieć imigrować. Że to nie jest tak, że impuls przychodzi z Rosji, on najwyżej jest przez nich wykorzystywany, tak? To po pierwsze.
Tak, bo oni mówią, że w tamtych krajach są ośrodki, gdzie właśnie Rosjanie szukają i, rozumiem, werbują tych imigrantów i próbują im to zorganizować.
Tak, na siłę po prostu ich ściągają.
Pewnie nie na siłę, no ale próbują ich organizować.
No ale druga rzecz jest taka, że jeśli uznamy tych ludzi, którzy przechodzą przez ten płot, często umierając po drodze, bo przecież około chyba sześćdziesiąt, sześćdziesiąt ciał już znaleziono, a ilu nie znaleziono, to tego nie wiemy, to takie podejście, że oni są rosyjską bronią, elementem rosyjskiej wojny hybrydowej, jednak ich od, odczłowiecza. No bo nie będziemy pomagać rosyjskim pociskom, prawda? Rosyjskie pociski to nie są ludzie. Więc ta retoryka jest dość niebezpieczna. Ja ją mogę rozumieć kampanijnie, ale zastanawiam się, czy z niej jest odwrót.
To teraz e, wróćmy do tego czasu sprzed trzech lat, dokładnie dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, kiedy Donald Tusk też zabierał głos w tej sprawie. Nie był wtedy premierem. Premierem był, by, rządziło PiS i to PiS stawiało mur.
Ten mur nie powstanie ani w ciągu roku, ani w ciągu trzech lat. Nie jest wcale intencją zbudowanie dobrych, skutecznych zapór. Ich intencją jest wydawanie, jest robienie oczywiście tych emocjonalnych spektakli i wydanie dwóch miliardów złotych, blisko dwóch miliardów złotych bez żadnej kontroli. Ile set w ostatnich dwóch miesiącach, ile set nielegalnych uchodźców, młodych, zdrowych mężczyzn przeszło przez Polskę i poszło dalej na zachód. Przecież oni nikogo tam nie zatrzymują z tych, których powinni zatrzymać. Oni robią jakiś ohydny spekt-, ohydny spektakl, ohydne polowanie na te dzieci i matki, żeby pokazać, że ho, my tu nikogo nie wpuścimy, ale wpuszczają każdego dnia. PiS pokazywał, jak walczy z tymi dziećmi i kobietami i, i udawał, że postawi mur i płot i jeszcze jeden mur i jeszcze najlepiej, żeby prąd elektryczny podłączyć pod to ogrodzenie. Tylko żeby ci ludzie nie chcieli przekraczać tej granicy. A więc tutaj trzeba myśleć i mieć dobrą wolę.
Ta dobra wola, rozumiem, u Tuska i to myślenie to było wtedy, w tamtych wypowiedziach, szukanie sojuszu w ramach całej Unii, wysyłanie tam organizacji pomocowych na granicę albo próbowanie blokować przyjazdu tych ludzi tam w ich krajach. To teraz tego Tusk nie robi. Tusk sięga do tego, do tej samej, do tego samego narzędzia, po które sięgało PiS, czyli stawianie muru. I, i z, z, chcę cię zapytać, jak ty oceniasz to, że to tak naprawdę wtedy PiS było mocno krytykowane za to, co się dzieje na granicy, również przez koalicjantów, przez koalic- posłów Koalicji Obywatelskiej, przez różne środowiska, przez różne organizacje. Dzisiaj oni próbują się zabierać głos, no ale już tak ostro Donalda Tuska za to nie krytykują. Myślisz, że to jest kwestia tego, że zmienił się premier, czy wiele ludzi po prostu zrozumiało, okej, no trzeba tej granicy bronić nawet kosztem ludzi, którzy tam próbują ją przekroczyć?
Ja bym przede wszystkim zwróciła uwagę, jak bardzo zmieniła się płeć oraz <laughs> demografia migrantów przez te trzy lata. Trzy lata temu to były tak kobiety z dziećmi, których PiS gnębił, raził prądem i w ogóle był w tym nieludzki. No a teraz mamy tak tych młodych mężczyzn, którzy co prawda jeszcze w retoryce premiera nie przyjeżdżają tu, żeby gwałcić polskie kobiety i odbierać pracę polskim mężczyznom, no ale, mężczyznom, ale mam wrażenie, że to <laughs> może być kolejny etap, oby nie, bo tu już wchodzimy na takie bardziej no, rasistowskie jednak tony. Zresztą P O, ten słynny spot P O w poprzednich wyborach parlamentarnych, on też był taki mocno straszący tymi hordami obcych mężczyzn, którzy tu przyjdą i zrobią nam krzywdę. Co do krytyki, no to już się pojawiają głosy krytyczne, tak? Był taki list podpisany przez luminarzy kultury, tam na przykład Agnieszka Holland, która była przecież Bardzo wspierała wcześniej Koalicję Obywatelską. No, ten list nie krył rozczarowania tym, że z tego co pamiętam, jeszcze na początku roku była mowa o tak zwanych humanitarnych za- zawróceniach, już nie pushbackach. Nie bardzo minister, który się tym zajmował, zdefiniował humanitaryzm tych zawróceń, no ale wtedy jeszcze była mowa i jeszcze się pojawił ten element tak, że tam są jednak ludzie i y, musimy się postarać ich nie skrzywdzić, tak? Teraz już mamy, teraz już mamy elementy rosyjskiej wojny hybrydowej.
Ale też trzeba oddać, że Tusk za każdym razem, i też ministrowie mówią, rozmawiając ze Strażą Graniczną, że oni uczulają Straż Graniczną na to, żeby no, to ich zachowanie też mm, było humanitarne, tak?
Tak, ale też dodają, to jest, retoryka jest taka, że murem za mundurem.
No teraz to jest absolutna strategia i Donalda Tuska, i no, całej koalicji rządowej.
Znaczy ona jest zrozumiała, tak? Jeśli sondaże pokazują, że pyta, pytane, ludzie pytani o to, jakie uczucie wzbudzają w nich imigranci, to głównym uczuciem jest niepokój, no to ja się dziwię, tak, że cynicznie można chcieć na tym grać. Tylko pytanie, czy można z tego wrócić.
Ja bardziej się zastanawiam nad tym, że wtedy zabrakło, właśnie i to jest niestety pech naszej dyskusji, to nie tylko politycznej, ale w ogóle dyskusji na takie tematy, że wtedy zabrakło też takiej, takiego spokoju w tej dyskusji, bo właśnie było albo jest, albo są mężczyźni i PiS robiło no, czasem też skandaliczne konferencje pokazujące nieprawdziwe informacje dotyczące y, osób, które przekraczały wtedy granice.
Tak, ta słynna z zoofilią.
Dokładnie o tym myślę, ale z drugiej strony było, było też takie właśnie, był Donald Tusk, który nie wybudują muru, tam są tylko dzieci, nie ma zagrożenia, wojna hybrydowa jest na korzyść PiSu i, to, i byliśmy zakładnikami tego takiego odbijania się od ściany do ściany, a tak naprawdę mamy do czynienia z poważnym kryzysem, bo te, no, ty, tych osób i dzieci, i kobiet, w reportażu, który czytam chyba ostatnio na Onecie, była też kobieta tam w ciąży, a z drugiej strony są setki tysięcy ludzi, którzy są wykorzystywani e, albo z, z, z własnej inicjatywy, albo są wykorzystywani, tak jak mówisz, przez służby rosyjskie i białoruskie i są tam wpychani w te, pod tą granicę.
No, no to jest ogromna tragedia. To jest, z jednej strony mamy zrozumiały, bo podejrzewam, że gdybyśmy byli w tej w sytuacji ludzi, którzy są tak zdesperowani, że są gotowi umrzeć na tych bagnach, żeby dostać się do lepszego świata, to też pewnie część z nas wybrałaby tą drogę, tak? No a z drugiej strony mamy, no faktycznie, tak, kwestię, kwestię tego, że ci ludzie są po prostu wykorzystywani, są wykorzystywani do destabilizacji, do destabilizacji całej Unii Europejskiej, no a Polska jest krajem frontowym. Zresztą y, zauważ, że o ile Unia Europejska za rządów PiS nie szczędziła krytyki różnych działań tego rządu, to jeśli chodzi o pushbacki, to tutaj była jakby bardziej wstrzemięźliwa.
Tak, absolutnie krytyki ze strony Komisji Europejskiej pod adresem Donalda Tuska nie ma i pewnie nie będzie.
Jeszcze, zobaczymy. Na razie miodowy miesiąc.
E, Zobaczymy, jak będzie po wyborach, bo to też pewnie jest tak, że te wybory, jakby każdy w, w ramach Unii Europejskiej gra we, na swoją frakcję. Ale idąc dalej tym torem zmiany Retoryki kampanijnej, ale nie tylko, też po prostu dyskusji Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej. Mamy fragmenty z dwóch spotów. No właśnie, teraz się zorientujemy, czy każdy rozróżni, który jest Platforma, a który PiSu.
Rosja już tu jest. Jej największym sukcesem w Polsce jest PiS.
Wyjaśnimy wpływy rosyjskie i białoruskie na rządy Zjednoczonej Prawicy.
Skrót Partia Zjednoczonej Prawicy może być dokładnie tak samo rozczytany. Płatni zdrajcy, pachołki Rosji.
Donald! Zanim napiszesz kolejny wpis, przypomnijmy kilka faktów. To premier Mateusz Morawiecki rozpoczął ofensywę dyplomatyczną, gdy sytuacja za naszą wschodnią granicą zaczęła dramatycznie się pogarszać. Donald, to ty potrafiłeś odbierać gratulacje z rąk Putina, a te słowa
Płatni zdrajcy, pachołki Rosji.
możesz skierować do swojego rządu.
No to jest ćwiczenie z gatunku znajdź dziesięć różnic. W spocie PiS.
No właśnie, nawet chyba ta muzyka jest podobna.
Tak, muzyka w spocie PiS jest chyba mniej dynamiczna i mniej taka budząca niepokój, a za to w spocie P O jest więcej czaszek i to są główne różnice, które ja widzę. Widzisz coś jeszcze?
Ja widzę Trzecią Drogę, która próbuje się odnaleźć w tych dwóch spotach, czyli mówi, że jedni nazywają drugich, jedni jednych ruskimi, drudzy niemieckimi, pruskimi. Tylko zastanawiam się...
My jesteśmy siłą spokoju, więc chill.
To prawda, no. I będziemy pytać naszą gościnę o to, jak na to patrzy Lewica. Ale zastanawiam się, bo um, Donald Tusk bronił tego spotu, bronił, broni, bronią go również politycy Koalicji Obywatelskiej. Ja sprawdziłam, że on miał już ponad cztery miliony wyświetleń tylko na tym koncie Platformy Obywatelskiej. Ten Prawa i Sprawiedliwości to tam było nie, ponad dziewięćset tysięcy. Więc no, wiele ludzi zobaczyło na swoich telefonach te, te spoty. Ja, no ja, mnie się nie podoba ta, ta retoryka wyzywania Jarosława Kaczyńskiego, zestawiania go z Putinem, wyzywania ich od ruskich. Jak są dowody na ich współpracę z ruskimi, to niech ta komisja, która się teraz będzie tym zajmować, niech to wykaże. Nie wiem, zarzuty, prokuratura niech się tym zajmie, a nie po prostu takie publiczne przerzucanie się tym, bo to w sumie do czego to prowadzi na koniec.
Zwłaszcza, że to wygląda dokładnie tak samo, tak? Donald Tusk był również przecież przez PiS oskarżany wielokrotnie o to, że jest rosyjskim agentem, a teraz takie odbijanie piłeczki, no to mamy lustrzane odbicie. Ja nie wiem, czy, czy, czy to jest dobra strategia na wygranie wyborów, pokazywanie raczej podobieństw niż różnic. Też trzeba zauważyć, że te oba spoty zostały opublikowane e, chyba dzień po zamachu na premiera Fico, tak? Myśmy też mieli zamach polityczny. Fico przeżył, premier Słowacji, no ale e, prezydent, Gda- e, prezydent Gdańska no nie przeżył. I takie są skutki polaryzacji, tak? Że ktoś, kto zobaczy taki spot, osoba niezrównoważona psychicznie, może uznać, że no tu faktycznie mamy z jednej albo z drugiej strony do czynienia z wrogami Polski, których należy wyeliminować. To jest realne bezpieczeństwo, niebezpieczeństwo, co historia pokazała, więc moim zdaniem należy uważać z tak dokręcaniem śruby właśnie agresywności politycznej.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.